Ruszają nagrywki do mojego nowego teledysku. Nagram wam trochę z kulis nowej piosenki zatytułowanej Sikałem ci serce w stawie. Ładna pogoda. Nagram wam trochę z kulis. <coughs> Chociaż jestem kurwa z tym gardłem. Zobaczymy, jaki wyjdzie rezonans magnetyczny Ponurego. Ścisły zakaz śpiewania, a nawet mówienia. Co mnie tym bardziej motywuje do mojej śmiałej twórczości. Nagram wam trochę z kulis, jak powstają wielkie produkcje Ponurego. Myślę, że fajny utwór, nietuzinkowy. Zaczerpnąłem motywację z internetu. Zobaczycie, jak powstają wielkie śmiałe produkcje Ponurego, nie? Ta wyjątkowo dużo czasu mi zajmuje, bo z reguły po prostu wyciągam telefon albo kamerę, jak mam natchnienie i tworzę, tworzę totalnie spontanicznie, wiecie. Dużo się teraz będzie działo na kanale. Ja chcę działać. W tym roku tyle kurwa pomysłów będzie się działo na kanale, mordeczki. Zostańcie z Ponurym, to nie pożałujecie. Mam takie głosy ze swojego środowiska, że robię z siebie głupiego i że chuja z tego mam, wiecie. Ale ja to robię dla was, nie? I wasz biedny Ponury w tym roku da z siebie wszystko. Fajnych ujęć wam trochę ponagrywam. Fajna pogoda. Mam już nagrane, jak śpiewam, ale chyba w postprodukcji będę podkładał, wiecie? Tak powstają wielkie mrożące krew w żyłach produkcji Ponurego. Wszystko na spontanie. Kurwa, zaraz mi spadnie ta kamera. To nie jest uchwyt do kamery, tylko do telefonu, wiecie? Cieszę się, że w ogóle dorobiłem się statywu. Szkoda, że on nie ma regulowanego kąta. To można mieć, wiecie, za sześć dych, nie? Ponury great again, to moje hasło. Jeden odcinek nagrywał też po angielsku, jak wypali. Lubię, jak jest staw zmrożony. Patrz, taka ekologia z komina. No ale kurwa, no to jest życie, nie? Najważniejsze, że nie idzie na sąsiadów. Ciebie nie stać, kurwa, na ekogroszek, nie? A nie, no gdzie na eko... Mnie, kurwa, nie stać na pelet. Nazwę wiosce jest modny pelet. Wszyscy, kurwa, tym peletem, no ale bo ich stać, wiecie. Ponury jest biedny, skromny i ponury. Chcę wam za wiele ujawniać kulis nagrywania scen do tego mojego teledysku. Wysikałem ci serce w stawie. Trochę się stresuję, bo nie wiem, jak mi wyjdzie, wiecie, nie, jak mi wyjdzie sikanie serca, wiecie? A to jest piosenka z cyklu moich miłosnych piosenek. To jest kolejny z serii moich utworów miłosnych, więc jak sobie możecie wyobrazić, może to dla mojej wybraneczki serca, więc tym bardziej chcę, żeby wyszło fajnie. To jest miłosna piosenka, moja dziewczyna lubi miłosne piosenki. Wiecie, jest to dziewczyna bardzo, bardzo ładna. No i Ponury do niej coś czuje, nie? Dlatego tworzy, nie?
Ona lubi, chociaż powiem wam, mnie darzy uczuciem, ale ona uważa, że ja nie powinienem śpiewać, wiecie? Nieśmiała. I ona po prostu, no nie chce na mnie wymuszać presji, żebym ja dla niej śpiewał. Poza tym ona powiedziała, że ona się czuje trochę zazdrosna, wiecie, że ja wykonuję te love songi, ale ja to robię dla niej. Ponury, kochanie, szablonowo. Trochę zestresowany, bo wiecie, no teraz czekam, aż mi się zachce mocno siku. Muszę ładnie wysikać na śniegu, na stawie serce, nie? Nie jest takie proste, nie? Sikam serce złe, krzywe, kurwa, koślawe. No to materiał cały idzie w pizdu i muszę czekać, aż znowu zachce mi się siku, ściągać sprzęt i znowu nagrywać materiał, bo ja muszę ładnie zrobić siku na odcinku, nie? Mam w sumie coś tam mam nagrane, bo wczoraj już nagrywałem, mam za wiele zdradzać. Wam powiem jeszcze, mordeczki, jak fajnie jest na stawie. Przydałby się jakiś taki motocykl mały, bym sobie postawił, bym sobie tu zrobił taki tor i bym sobie jeździł, wiecie, po takiej tafli lodu. Jeszcze oglądałem fajny filmik na internetach, jak gość piłą łańcuchową wyciął fajny przerębel w stawie. I ja chyba też to zrobię. Że wam, że ostro, wiesz, wiecie, sponiewieram łańcuch, ale jak ktoś to zrobił, to ja też to chcę zrobić. Mordeczki, powiem wam jeszcze jedno. Dobra, tylko wejdę po tej drabinie. Mordeczki, nagrałem pierwszy odcinek, bo bardzo się zbulwersowałem i nagrałem odcinek komentary odnośnie beef na Grześka Bardowskiego, cała prawda. Wiecie, bo Grzesiek Bardowski dał ostatnio taki wczoraj odcinek, wczoraj to chyba dał, w niedzielę dał odcinek, który kurwa przypadkowo mi się włączył i który mnie tak zbulwersował, że no mówię, no nie, jak można tak jawnie pierdolić takie głupoty jak ten kurwa osioł. I nagrałem odpowiedź do Grześka Bardowskiego, cały odcinek na YouTube wleci, mordeczki. Zwracam się do moich przyjaciół ze świata rolniczego i nie tylko. Obejrzyjcie, odsłuchajcie sobie, Ponury tam ostro wrzeszczy i odnosi się, bo puściłem sobie jego odcinek i po kolei, wiecie, pauzowałem i omawiałem wszystkie kwestie. I zwracam się do moich przyjaciół z branży rolniczej, żeby się wypowiedzieli w komentarzach, czy ja mam rację, czy Grzesiu Bardowski ma rację, czy jak to wygląda, nie? Bo kurwa, nie wierzę, że można być tak odklejonym, jak ten kurwa Grzesiek Bardowski się już odkleił, nie? Od kurwa normalnego życia, wiecie. No i na dniach, koledzy, przyjaciele, wleci teledysk. Pierw chyba dam zwiastun. Dam zwiastun tego teledysku do tego utworu. Wysikałem ci serce w stawie. To jest, to jest utwór miłosny, kompozycja moja, teledysk mój, wykonanie moje. Ale chyba w postprodukcji będę podkładał, bo tu śpiewałem ostatnio, wczoraj miałem nagrywki, śpiewałem spontanicznie. Wiecie, wiało, nie ma dobrej jakości. Chyba w postprodukcji Nagram śpiew, czyli... A wiecie, jak, gdzie, co to znaczy nagrywanie w postprodukcji dla... Jak nagrywają mali youtuberzy, żeby dobrze głos był nagrany? Trzeba pod kocem się skitrać albo pod kołdrą, wiecie, bo tak jak nagracie gdzieś w pokoju czy gdzieś,